But absolute power corrupts absolutely.
Władza jednak demoralizuje, a władza absolutna demoralizuje w sposób absolutny.
Greed, revenge, sex, madness, witchcraft, murder.
Chciwość, zemsta, życie intymne, choroby psychiczne, czary, morderstwa. Wszyscy monarchowie mieli swoje królewskie tajemnice.
Every monarch had their royal secrets.
Królewskie tajemnice. Królowie mordercy.
Kings have always tried to hold on to their power.
Królowie zawsze starali się utrzymać u władzy. Przetrwał ten, komu udało się wyeliminować przeciwników.
Survival meant eliminating enemies. Executioners and assassins did the dirty work.
Brudną robotę wykonywali kaci i nasłani zabójcy.
As children, three kings watched in horror as family members were slaughtered.
Trzech władców widziało w dzieciństwie masakrę swoich krewnych. Był to Macbeth, król Szkocji, Eryk czternasty, król Szwecji i Iwan czwarty, car Wszechrusi.
Macbeth, King of Scotland, Eric the fourteenth, King of Sweden, Ivan, Tsar of Russia.
W przeciwieństwie do większości panujących, tych trzech władców zabijało własnymi rękami.
Unlike most royals, they were driven to kill with their own hands. A savage storm over Moscow.
Jest tysiąc pięćset trzydziesty rok.
The year is fifteen thirty.
Nad Moskwą szaleje gwałtowna burza.
A ruler has been born under a bad sign.
To zły omen dla przychodzącego właśnie na świat władcy. Był to tylko pierwszy spośród wielu niepomyślnych znaków prześladujących monarchę, który na czterdzieści lat pogrążył Ruś w otchłani tortur i rzezi.
It was the first of many omens plaguing the monarch who would bring Russia forty years of torture and death. The slaughter the man unleashed earned him an unforgettable name, Ivan the Terrible.
Okrucieństwa tego władcy zyskały mu niechlubny przydomek. Groźny.
And it all started in his unusual childhood.
Wszystko zaczęło się w dzieciństwie.
Ivan's father, Tsar Vasily, died when Ivan was three.
Jego ojciec, wielki kniaź moskiewski Wasyl trzeci, zmarł, kiedy Iwan miał trzy lata.
Somebody poisoned Ivan's mother shortly thereafter.
Pięć lat później otruto jego matkę.
For ten years he was a royal orphan, imprisoned and abused by his guardians.
Przez dziesięć lat osierocony Iwan był więźniem swoich opiekunów, poniżających go przy każdej okazji.
Young Ivan constantly faced death from nobles battling for his crown.
Stale groziła mu śmierć ze strony rywalizujących o wpływy bojarów i kniaziów.
But the stubborn prince was a survivor.
Uparty książę przeżył jednak ten niebezpieczny okres.
By age thirteen, Ivan had enough support to be crowned Tsar of all the Russians.
Do kontrataku przystąpił w wieku trzynastu lat. Przed siedemnastym rokiem życia zdobył zaś wystarczające poparcie, by przejąć pełnię władzy.
Now he had the power to take revenge.
Po raz pierwszy w dziejach Rusi koronował się na cara. Miał teraz dość sił, by wziąć odwet.
Tsar Ivan immediately ordered a rival prince thrown to a pack of wild animals.
Z jego rozkazu rywalizującego z nim o władzę kniazia rzucono bezzwłocznie dzikim zwierzętom na pożarcie.
They tore the man apart. This first taste of blood was just the beginning.
Polała się pierwsza krew. Był to jednak dopiero początek.
Always on guard to protect his throne, suspicion became his way of life.
Podejrzliwość stała się dominującą cechą monarchy, czujnie strzegącego swej władzy.
To extract confessions from suspected plotters, Ivan turned to torture.
Podejrzanych o spiskowanie przeciwko niemu torturami zmuszano do zeznań.
Ivan whipped men until their skin hung in bloody strips.
Chłostano ich dopóty, aż skóra odchodziła od ciała okrwawionymi pasami.
Red-hot piercings probed their wounds.
Rany drążono rozgrzanymi do czerwoności szczypcami.
But the worst was saved for last.
Najgorsze jednak oprawcy zachowywali na koniec.
Glowing coals were stuffed in victims' ears.
Wpychali ofiarom rozżarzone węgle do uszu.
After Kremlin dinners, Ivan led appalled guests on tours of his torture chamber.
Na zakończenie obiadów na Kremlu car oprowadzał przerażonych gości po izbie tortur.
Despite his tortures and executions, Ivan considered himself a religious man.
Pomimo stosowanych tortur i egzekucji, Iwan uważał się za człowieka pobożnego. Hierarchowie cerkwi wybudowali na cześć młodego cara sobór, wiążąc się w ten sposób na całe życie ze świecką władzą cara.
Religious leaders built a great cathedral in honor of the young Tsar, cementing his lifelong relationship with the Orthodox Church. So after stressful periods of brutal bloodletting, a pious Ivan retreated into monasteries to pray.
Po rzeziach pobożny monarcha udawał się do monasterów na modły.
The more atrocious his acts, the harder Ivan prayed.
Im ohydniejsze były jego zbrodnie, tym żarliwiej się modlił.
The time known as the Terror had begun.
Zanim jeszcze ukończył trzydziesty rok życia, zyskał niechlubny przydomek Groźny. Iwan czwarty wprowadził też krwawy system rządów zwany opryczniną.
By the time he was thirty, Ivan had earned a name that would make him infamous: Grozny, the Terrible. In fifteen seventy, Ivan heard rumors that the beautiful, wealthy city of Novgorod was aiding his enemies, but there was no proof.
Do uszu cara dotarła plotka, że piękne i bogate miasto Nowogród Wielki wspiera jego przeciwników. Brakowało jednak dowodów. Wobec tego Iwan Groźny podjął w swoim chorobliwie podejrzliwym umyśle najprostszą decyzję.
So the paranoid Tsar reached the safest conclusion. He condemned the entire city to death.
W tysiąc pięćset siedemdziesiątym roku skazał na zagładę całe miasto.
Ivan traveled to Novgorod to personally end the rumored treachery.
Wyruszył do Nowogrodu, by osobiście udaremnić zdradę.
His first stop was the cathedral, where the local archbishop had hidden the city's treasures behind church walls.
Zatrzymał się najpierw w głównej cerkwi miasta, w której metropolita Nowogrodu ukrył skarby mieszkańców.
Ivan searched for the loot.
Iwan Groźny szukał łupu, opukując kamienne mury ulubioną laską okutą metalem.
With his favorite iron rod, the Tsar probed stonework to find hollow hiding places. Ivan found the treasure and removed three hundred wagon loads of gold and jewels.
W końcu znalazł skarb. Jego ludzie wywieźli podobno trzysta wozów kosztowności.
The religious Ivan stopped short of killing the archbishop.
Metropolita miał szczęście. Pobożny monarcha nie zabił go, jedynie upokorzył i wypędził z miasta.
Instead, he humiliated him and drove him out of town. The archbishop was lucky. Others were not.
Dla innych los nie był tak łaskawy.
When the church bell ringer rang his bell too loudly, Ivan had the man's tongue cut out.
Kiedy mnich w cerkwi zbyt głośno bił w dzwon, za karę car kazał mu obciąć język.
Ivan then invented some especially painful tortures, sliding needles under fingernails, ripping ribs from chests, hammering nails into bones.
Iwan Groźny wymyślił w tym czasie szczególnie bolesne tortury, na przykład wbijanie igieł pod paznokcie lub gwoździ w kości albo wyrywanie żeber z klatki piersiowej.
The carnage escalated.
Rzeź mieszkańców Nowogrodu nasilała się.
Ivan's men tied children to their mothers and threw them into the freezing Volkhov River.
Ludzie cara przywiązywali dzieci do matki i wrzucali je do zamarzającej rzeki Wołchow.
The few who broke free were stabbed to death with throat hooks.
Nieliczne osoby, które nie utonęły, zakłuwano na śmierć bosakami.
Ivan personally supervised the execution of nobles.
Car osobiście kierował egzekucjami bogatych mieszczan.
They were boiled alive and then cut into pieces.
Gotowano ich żywcem, po czym krojono na kawałki.
It took five weeks to exterminate the citizens of Novgorod.
Mordowanie mieszkańców Nowogrodu trwało pięć tygodni.
It was said that the river was dammed with corpses for six months.
Podobno zwłoki zatarasowały rzekę na pół roku.
Legend has it that during the massacre, a pigeon landed on the cathedral.
Jak mówi legenda, podczas rzezi usiadł na cerkwi gołąb i, przerażony tym, co widzi, zamienił się w kamień.
Horrified by the gruesome spectacle, the bird turned to stone.
Jeżeli ptak kiedykolwiek wzbije się w niebo, będzie to kres Nowogrodu.
If the pigeon ever flies away, Novgorod will be destroyed. When the bloodbath ended, the pious Ivan turned back to God for comfort.
Po zakończeniu krwawej łaźni bogobojny Iwan szukał pociechy w Bogu.
He sent the list of his victims to every cathedral in Russia, along with a bag of gold.
Rozesłał listy ofiar do wszystkich ważniejszych cerkwi w Rosji. Przesyłce towarzyszył woreczek złota.
Ivan hoped for absolution, even though his list bore the names of two thousand seven hundred men, women, and children.
Choć spis zawierał nazwiska dwóch tysięcy siedmiuset mężczyzn, kobiet i dzieci, car spodziewał się przebaczenia.
After Novgorod, Ivan's descent into paranoia and violence accelerated.
Po rzezi w Nowogrodzie Iwan Groźny zaczął wykazywać objawy paranoi.
He aged rapidly.
Stawał się coraz gwałtowniejszy. W szybkim tempie się postarzał.
Truth was, the Tsar of all the Russias was riddled with syphilis.
Prawdopodobnie cara Rusi trawił syfilis.
As the disease ravaged his brain, Ivan became crazier than ever.
Kiedy choroba przeżarła mózg, Iwan Groźny zaczął wykazywać coraz większe objawy szaleństwa.
In fifteen eighty-one, he finally turned on his own family.
W tysiąc pięćset osiemdziesiątym pierwszym roku obrócił się w końcu przeciw własnej rodzinie.
Moodily wandering the Kremlin palace, Ivan became enraged by the immodest clothing worn by his pregnant daughter.
Pewnego razu, kiedy w złym humorze spacerował po Kremlu, spotkał ciężarną synową ubraną, jego zdaniem, w nieskromne szaty.
He kicked her in the stomach, causing her to miscarry his grandson, his future heir.
Rozgniewany kopnął ją w brzuch, powodując poronienie. Pozbawił się w ten sposób wnuka, przyszłego dziedzica.
As his rage increased, he struck his son with his iron rod.
Innym razem w napadzie wściekłości uderzył syna nieodłączną laską okutą metalem.
The young prince collapsed, blood pouring from his head.
Następca tronu upadł na ziemię, silnie krwawiąc.
Desperately, Ivan tried to stop the bleeding with his fingers.
Zrozpaczony car usiłował zatamować krew palcami.
He wept uncontrollably and begged God's forgiveness.
Łkał niepohamowanie, błagając Boga o przebaczenie. Być może jednak Bóg miał już dość.
Perhaps God had had enough. Four days later, the prince was dead.
Cztery dni później carewicz zmarł.
In these two outbursts, Ivan had wiped out the future of his dynasty.
Te dwa porywy gniewu zachwiały losem dynastii. Iwan Groźny, wiodący życie wypełnione torturami i rzeziami, załamał się.
His life of torture and mass murder had made Ivan a broken man. He turned to astrology.
Zaczął okazywać zainteresowanie astrologią.
Since a terrible storm had heralded his birth, Ivan felt another cataclysm would precede his death.
Ponieważ jego narodziny poprzedzała gwałtowna burza, przeczuwał, że następny kataklizm będzie zwiastunem jego śmierci.
In fifteen eighty-four, Ivan saw the tail of a comet in the shape of a cross between two cathedrals.
W tysiąc pięćset osiemdziesiątym czwartym roku ujrzał pomiędzy dwiema cerkwiami ogon komety w kształcie krzyża.
The comet convinced him his death was coming.
To go upewniło, że zbliża się jego śmierć.
He summoned sixty of Europe's greatest astrologers to predict the date of his death.
Sprowadził najlepszych astrologów, by określili datę jego zgonu. Przepowiednia wskazywała na osiemnastego marca.
They forecast the eighteenth of March.
Car polecił, by we wszystkich cerkwiach modlono się za niego.
Ivan ordered all the churches to pray for him. The morning of the eighteenth arrived, but Ivan felt fine.
Nadszedł poranek oznaczonego dnia, lecz Iwan czuł się dobrze.
Believing the astrologers lied to him, he sentenced them to death.
Uważając, że astrologowie okłamali go, zagroził im śmiercią.
That evening, Ivan began to set up pieces for a chess game.
Wieczorem tego samego dnia car zasiadł do gry w szachy.
Suddenly,
Ustawiał właśnie figury na szachownicy, gdy nagle stracił przytomność.
he collapsed. In an instant, Ivan, Tsar of all the Russias, was dead.
Wkrótce potem umarł. Jak się okazało, astrologowie mieli rację.
The astrologers had been right.
A monument to a thousand years of Russian history stands in the city of Novgorod.
W Nowogrodzie stoi pomnik poświęcony tysiącletniej historii Rusi.
It honors every Tsar of Russia except one,
Oddaje cześć wszystkim władcom oprócz jednego, Iwana Groźnego, szaleńca, który zamordował ponad pięćdziesiąt tysięcy rodaków.
Ivan the Terrible, a maniac who killed more than fifty thousand of his own countrymen. During bitter winters, the Volkhov River freezes over, but one stretch remains unfrozen, the exact spot where two thousand seven hundred people were murdered by Ivan the Terrible.
Podczas mroźnych zim Wołchow zamarza. Pewne miejsce jednak nigdy nie ścina się lodem. Tam właśnie na rozkaz Iwana Groźnego wrzucono mordowanych mieszkańców Nowogrodu.
At the same time Ivan was wreaking havoc across Russia, the Renaissance was in full flower eight hundred miles away in the Swedish court of King Eric the fourteenth.
W tym czasie, kiedy Iwan Groźny siał spustoszenie na Rusi, na odległym o ponad tysiąc kilometrów dworze szwedzkiego władcy Eryka czternastego rozkwitał w pełni renesans.
But beneath the placid exterior, a malignancy festered.
Pod powłoką zewnętrznego spokoju nabrzmiewał jednak wrzód.
The royal family was plagued with mental disorders.
Królewska rodzina cierpiała na zaburzenia psychiczne. Eryk dorastał w atmosferze pałacowych intryg i nieufności.
Eric grew up in a palace atmosphere of suspicion and distrust. His father, King Gustav, supposedly killed Eric's mother with a hammer.
Jego ojciec, Gustaw pierwszy Waza, prawdopodobnie zabił matkę Eryka, zadając jej cios młotkiem.
Eric also faced a tense rivalry with younger brother John.
Eryk miał groźnego rywala w postaci młodszego brata Jana. Jan czuł się głęboko dotknięty, że nigdy nie będzie królem i nie chciał się z tym pogodzić.
Resentful he'd never be king, John lurked, a shadow over Eric's life.
Na razie jednak trzymał swoje zamiary w ukryciu, czekając na okazję.
But John would never be king while Eric was alive.
Dopóki żył Eryk, nie miał szans na koronę.
The Renaissance king had brought his country out of the Dark Ages.
Eryk, reformator, człowiek renesansu, wyprowadził kraj z mroków średniowiecza.
Eric had visions of Sweden as a great power.
Miał wizję potężnej Szwecji. Przede wszystkim jednak należało zapewnić dynastii dziedzica.
First, he had to marry and produce an heir. If his plan worked, he would be King Eric of England.
Jeszcze jako królewicz Eryk podjął kroki w tym kierunku. Gdyby udało mu się zrealizować plany małżeńskie, byłby królem Anglii.
His great scheme was destined to fail. He set his sights on Queen Elizabeth the First.
Wybór szwedzkiego następcy tronu padł na Elżbietę Pierwszą.
Elizabeth politely refused his proposal.
Królowa Anglii odrzuciła jednak uprzejmie jego oświadczyny.
The rejection triggered an obsession in Eric.
Odmowa wyzwoliła u Eryka obsesję.
He bombarded Elizabeth with letters and sent her his portrait.
Zasypywał Elżbietę Pierwszą listami i wysłał jej swój portret.
Eric's fixation growing, he set sail to claim her by force.
Mania prześladowcza nasilała się. W końcu Eryk wsiadł na statek, by siłą wymusić zgodę na małżeństwo.
Fortunately for Elizabeth, storms and seasickness turned Eric back.
Na szczęście dla Elżbiety sztormy i choroba morska zawróciły go z drogi.
Obsession only got worse.
Obsesja Eryka pogłębiała się.
He proposed to many princesses.
Oświadczył się wielu księżniczkom. Niestety wszystkie odrzuciły jego propozycję małżeńską.
They all said no. Paranoid, he imagined a plot to destroy his dynasty.
Eryk, chory na umyśle, wyobraził sobie, że uknuto spisek mający na celu unicestwienie jego dynastii.
Brother John reinforced his delusion by successfully marrying a Polish princess.
Utwierdził go w tym przekonaniu jego brat Jan, żeniąc się z polską królewną Katarzyną Jagiellonką.
Eric retaliated by throwing John into prison.
Eryk zemścił się, wtrącając go do więzienia.
Simple household objects took on sinister implications.
Zwykłe przedmioty nabierały ukrytego znaczenia i powodowały nieobliczalne konsekwencje.
When two servants carelessly left a jug, halter and cloak in the royal toilet, Eric condemned them to death for annoying him.
Dwaj nieostrożni słudzy zostawili w królewskiej łazience dzban, postronek i płaszcz. Eryk skazał ich na śmierć za dokuczanie królowi.
When a staff member accidentally broke the royal scepter, Eric charged him with treason, a capital crime.
Dworzanin, który nieopatrznie złamał berło, został oskarżony o zdradę stanu, zbrodnię karaną śmiercią.
Howling voices haunted in his head.
Eryk słyszał w głowie odgłosy wycia. Był przekonany, że to głosy demonów nasłanych przez pretendentów do tronu.
Convinced they were demons planted by rivals, Eric consulted astrologers to uncover their plot.
Chcąc odkryć spisek, poradził się astrologów.
They told him he would lose his throne to a light-haired man, and fueled Eric's paranoia.
Dowiedział się, że utraci tron na rzecz jasnowłosego. To jeszcze bardziej nasiliło jego paranoję.
Eric panicked and jailed five loyal nobles.
Przerażony Eryk uwięził w tysiąc pięćset sześćdziesiątym siódmym roku kilku lojalnych szlachciców i zwołał posiedzenie parlamentu, które miało postanowić o losach aresztowanych.
He called Parliament into session to decide their fate. But many nobles, fearful of Eric's mental state, stayed away from the meeting.
Wielu szlachetnie urodzonych nie przybyło na wezwanie, gdyż stan psychiki króla napawał ich lękiem.
Eric saw this as treachery. At the meeting, Eric lost his prepared speech.
Eryk uznał to za zdradę.
He had to improvise.
Ponadto Eryk zgubił tekst przemówienia i musiał improwizować swoją wypowiedź w parlamencie.
As he stammered, he imagined his audience laughing at him.
Ponieważ mowa nie szła mu zbyt składnie, wyobraził sobie, że słuchacze wyśmiewają się z niego.
He ran away to his castle to brood.
Wrócił zatem biegiem do zamku, by pogrążyć się w rozmyślaniach.
Several days later, the erratic Eric calmly emerged.
Po kilku dniach uspokoił się i poprosił więźniów o przebaczenie.
He asked his prisoners for forgiveness. But two hours later, a paranoid rage gripped him again.
Eryk był jednak niezrównoważony psychicznie. Dwie godziny później wpadł w szał. Gnany przez wewnętrzne demony wpadł do celi szlachcica i wykrzykując, że to zdrajca, zabił go nożem.
Fired by his inner demons, he stormed into a noble's cell. Screaming the man was a traitor, Eric stabbed him to death.
Następnie polecił strażnikom uśmiercić pozostałych więźniów.
Raving, the king ordered guards to kill the other prisoners.
Zginęło jeszcze czterech szlachciców.
Four more nobles were butchered. When his closest advisor ran after Eric to subdue him, Eric shouted, "Spear the rogue!"
Widząc, co się święci, najbliższy doradca Eryka pobiegł za nim, próbując go uspokoić. Przebić łajdaka halabardą, zawołał władca.
Unquestioning guards hacked the old man to death.
Strażnicy ślepo wykonali rozkaz.
Leaving his palace, Eric wandered the woods alone for days.
Eryk wybiegł potem z pałacu. Przez kilka dni tułał się po lasach.
Gradually he recovered his composure.
Powoli odzyskiwał panowanie nad sobą.
Guilt over his murders compelled Eric to offer gold to the victims' families.
Poczucie winy kazało mu ofiarować złoto rodzinom zamordowanych.
They refused to take it.
Nikt nie przyjął jednak daru.
The king now issued a proclamation, thanking God for his deliverance from the devil, and commanded his subjects to pray for him.
Następnie Eryk wydał oświadczenie, w którym dziękował Bogu za wybawienie go z diabelskiej mocy i nakazywał poddanym modlić się w jego intencji.
He even let his brother John out of prison.
Uwolnił także Jana z więzienia.
But Eric's subjects now knew their king was not fit to rule.
Poddani wiedzieli już jednak na pewno, że król nie nadaje się do rządzenia.
John deposed and imprisoned Eric, achieving his lifelong ambition.
Jan zdetronizował Eryka i uwięził go, zaspokajając swoje życiowe ambicje.
Eric's paranoid fears and the astrologer's prophecy had come true.
Sprawdziły się obawy Eryka i przepowiednie astrologów. Na tronie zasiadł jasnowłosy Jan.
His young, light-haired brother was now king. Eric languished in jail for nine years.
Przez dziewięć lat Eryk marniał w więzieniu, żyjąc w wyimaginowanym świecie.
He plunged into a fantasy world, never to return.
Nigdy nie odzyskał równowagi psychicznej.
He kept the diary of a madman.
Prowadził pamiętnik. Są to zapiski człowieka obłąkanego.
July the eighth. I've had Christopher the cook's head cut off.
ósmego lipca. Kazałem ściąć głowę kucharzowi Krzysztofowi.
August the second.
drugiego sierpnia.
Last night they tormented me with wet sheets and bad bread.
Ostatniej nocy dręczyli mnie, okrywając mokrymi prześcieradłami i karmiąc spleśniałym chlebem.
November the fourth.
czwartego listopada. Ukryłem złoto pod łóżkiem w sypialni.
Secretly hid my gold under the bedchamber.
Although Eric was insane, as rightful ruler he still posed a threat to the new King John.
Choć Eryk był chory psychicznie, jako prawowity władca wciąż stanowił zagrożenie dla Jana.
John pondered ways of removing Eric from the scene.
Nowy monarcha rozważał, jak pozbyć się starszego brata raz na zawsze.
He had him abused, humiliated, deprived of warm clothes.
Kazał go obrażać, poniżać, pozbawiać ciepłej odzieży. Jeden ze strażników więziennych poważnie zranił Eryka w bójce.
One of Eric's jailers seriously wounded him in a fight. But Eric survived.
Mimo wszystko były król nie chciał odejść z tego świata.
Frustrated, King John considered more efficient ways to get rid of his older brother: strangulation, or slashing his wrists and bleeding him.
Zdenerwowany Jan zaczął przemyśliwać nad skuteczniejszymi metodami. Uduszenie, a może podcięcie żył w przegubach, by wykrwawił się na śmierć.
Finally, advisors provided a method that would leave no trace.
W końcu jego doradcy znaleźli sposób nie pozostawiający śladów.
On the evening of February the twenty-sixth, fifteen seventy-seven, Eric was given a bowl of pea soup for dinner.
Wieczorem dwudziestego szóstego lutego tysiąc pięćset siedemdziesiątego siódmego roku Eryk dostał na kolację miskę grochówki.
It was to be his last meal.
Był to jego ostatni posiłek.
By the morning, he was dead.
Rano już nie żył.
An official statement announced he died of natural causes.
W oficjalnym oświadczeniu stwierdzono, że śmierć nastąpiła z przyczyn naturalnych.
In the nineteen fifties, analysis of Eric's remains revealed the truth.
Badania szczątków Eryka przeprowadzone w latach pięćdziesiątych naszego wieku ujawniły, że Jan zamordował starszego brata.
His younger brother had murdered him.
Do ostatniego posiłku Eryka dodano arszeniku.
Eric's pea soup had been laced with arsenic. Eric's first diary entry in the last year of his life had proved to be prophetic.
Najnieszczęśliwszy rok króla Eryka. Tak brzmiał pierwszy zapis w pamiętniku w ostatnim roku życia szwedzkiego monarchy.
King Eric's unhappiest year.
Słowa te okazały się prorocze.
Unlike the sophistication of Renaissance Sweden, life in eleventh century Scotland was short, nasty and brutish.
W przeciwieństwie do Szwecji okresu renesansu, w jedenastowiecznej Szkocji żyło się krótko, nieprzyjemnie i okrutnie. Był to mroczny okres średniowiecza.
These were the Dark Ages. Savagery ruled a bleak, chaotic land.
W tej niegościnnej krainie panowało powszechne zdziczenie i chaos.
Clan fought clan and kings ruled by the sword.
Klany walczyły pomiędzy sobą, królowie zaś rządzili prawem miecza.
This brutal world was home of another troubled monarch, Macbeth.
Ten brutalny świat to ojczyzna jeszcze jednego monarchy, któremu nie sądzone było żyć w spokoju – Macbeta.
Member of a powerful clan, rival for the Scottish throne, Macbeth was shadowed by murder.
Macbeth był członkiem potężnego klanu i pretendentem do szkockiego tronu. Śmierć towarzyszyła mu niczym cień.
His grandfather died in battle.
Jego dziadek zginął w walce, ojca zaś zamordowano.
His father was killed.
Żona Macbetha widziała na własne oczy, jak pojmano, oślepiono i stracono jej dziadka.
Macbeth's wife saw her grandfather captured, blinded, and executed. Her brother was burned alive.
Jej brat został spalony żywcem. Rodzina Macbetha była od zawsze celem ataku.
Macbeth's family had been a constant target. Macbeth blamed the bloody mayhem on the King of Scotland, Duncan the First.
Macbeth winił za to wszystko ówczesnego króla Szkocji Duncana pierwszego.
He reasoned that killing Duncan would both avenge his family's murders and gain him the throne.
Uważał, że zabijając go, zdobyłby koronę i jednocześnie pomścił zamordowanych krewnych.
Five hundred years later, Shakespeare wrote his great play about Macbeth.
Pięćset lat później Szekspir napisał dramat, którego bohaterem jest Macbeth.
He imagined Macbeth's life as a tale of ghosts and witches.
Wprowadził do swej opowieści wiedźmy i zjawy.
But unknown to Shakespeare, Macbeth's true story lay hidden in a fragile manuscript written by a mysterious monk.
Prawdziwą historię Macbetha, o czym nie wiedział Szekspir, zawierał manuskrypt pióra tajemniczego mnicha. W dziewiętnastym wieku uczeni odczytali tekst.
In the nineteenth century, scholars pieced together the story.
Prawda okazała się o wiele okrutniejsza, niż sobie wyobrażał Szekspir.
The tale was more savage than Shakespeare imagined.
W rzeczywistości Macbeth zręcznie uknął spisek.
In the real story, Macbeth hatched a clever plot.
Przysiągł wierność królowi Duncanowi.
He swore allegiance to King Duncan. At the time, Duncan's power was slipping.
W tym czasie władza wymykała się Duncanowi z rąk, potrzebował zatem stronników.
He needed friends.
Zaufał Macbethowi, powierzając mu wojska, na których czele miał bronić królestwa.
Duncan trusted Macbeth and gave him an army to help defend his kingdom.
W ten sposób Macbeth zrobił pierwszy krok na drodze do tronu i zemsty.
Macbeth now drew closer to vengeance and the crown. Macbeth's moment arrived on August the fourteenth, ten forty.
Odpowiednia dla Macbetha chwila nadeszła czternastego sierpnia tysiąc czterdziestego roku.
Surprising King Duncan, Macbeth turned on him in a bloody ambush.
Macbeth zastawił na Duncana zasadzkę. Doszło do krwawego starcia. W ferworze walki Macbeth bezlitośnie zaatakował Duncana.
In the heat of the attack, Macbeth pitilessly cut Duncan down. The mortally wounded king lay on the battlefield, left to die.
Śmiertelnie rannego władcę pozostawiono bez pomocy na polu bitwy.
Macbeth's treachery worked.
Zdrada popłaciła.
He crowned himself King of Scotland.
Macbeth koronował się na króla Szkocji i pomścił krewnych.
He had avenged his family's murder. The next ten years were the most peaceful Scotland had ever known.
Następne dziesięć lat to bodaj najspokojniejszy okres w historii Szkocji.
But a guilty conscience and fear of retaliation haunted Macbeth.
Macbetha gnębiły jednak wyrzuty sumienia i strach przed odwetem.
Murdering a king was a mortal sin.
Zamordowanie króla było śmiertelnym grzechem.
His killer instinct faltered.
Mordercze instynkty Macbeta osłabły.
Being king wasn't enough to quiet Macbeth's unease.
Panowanie nie uśmierzało jego niepokojów.
Macbeth turned to God for solace.
Macbeth zaczął szukać pocieszenia w religii. W tysiąc pięćdziesiątym roku pojechał do Rzymu i publicznie odprawił pokutę, rozdając biedakom złote monety.
He traveled to Rome to seek forgiveness. In ten fifty, Macbeth did public penance, throwing gold coins to the poor.
Zwrócił się do papieża Leona dziewiątego o rozgrzeszenie i otrzymał je.
He asked Pope Leo the Ninth for absolution. The Pope gave it. But if the Pope forgave Macbeth, Duncan's son, Malcolm, did not.
Papież wybaczył Macbethowi, ale nie zrobił tego syn Duncana, Malcolm. W Szkocji znów zanosiło się na kłopoty.
Trouble was brewing back in Scotland. Malcolm was a powerful clan chieftain.
Malcolm był wpływowym naczelnikiem klanu.
He wanted his family's crown back, and he wanted revenge for his father.
Pragnął powrotu swej rodziny na tron i łaknął zemsty za śmierć ojca.
Malcolm had been patiently assembling an army.
Cierpliwie zbierał zbrojne oddziały.
When Macbeth returned to Scotland, he realized Malcolm had grown too powerful.
Kiedy Macbeth wrócił do kraju, stwierdził, że jego rywal Malcolm osiągnął mocną pozycję.
In ten fifty-four, Macbeth fled into the wilderness.
W tysiąc pięćdziesiątym czwartym roku Macbeth musiał uciekać na pustkowie.
Now he was a hunted man.
Teraz to jego ścigano.
Malcolm stalked Macbeth for three years.
Malcolm tropił Macbetha przez trzy lata.
He had taken Macbeth's crown, but he had to take Macbeth's life to satisfy his appetite for revenge.
Odebrał mu koronę. By jednak w pełni zaspokoić swój instynkt zemsty, musiał pozbawić go również życia. W końcu dopadł Macbetha w górskiej wiosce Lumphanan.
Finally, at the village of Lumphanan, deep in the Highlands, Malcolm caught up with his quarry.
Macbeth padł pod ciosami miecza przyszłego monarchy.
Now it was Macbeth's turn to fall to the blade of a man who would be king. In seventeen years and one day, the story had come full circle.
Historia zatoczyła pełne koło dokładnie w ciągu siedemnastu lat i jednego dnia.
Macbeth had killed a king to gain the crown, and now that man's son had taken Macbeth's life.
Macbeth zabił władcę z żądzy władzy. Następnie syn ofiary uśmiercił Macbetha.
Macbeth, King of Scotland, Eric the fourteenth, King of Sweden, Ivan the Terrible, Tsar of all the Russias, three murdering royals who took life with their own hands.
Macbeth, król Szkocji, Eryk czternasty, władca Szwecji i Iwan Groźny, car Wszechrusi, to trzej monarchowie, którzy mordowali własnymi rękami.
The divine right of kings had given them power over their own subjects, but even they had gone too far.
Królowie z Bożej łaski władali poddanymi. Niekiedy jednak posuwali się za daleko.
The price of murder turned out to be their own misery and death.
Skutki popełnianych przez nich morderstw obracały się przeciwko nim, ściągając na nich nieszczęścia i śmierć.
Those who live by the sword must die by the sword, even kings.
Kto mieczem wojuje, od miecza zginie. Nawet królowie.
Opracowanie Telewizyjne Studia Dźwięku Warszawa. Tekst polski Elżbieta Walter na podstawie tłumaczenia Roberta Ulijasza. Konsultacja doktor Michał Klimecki. Czytał Jacek Brzostyński.